Momentów w historii naszego kraju. Polska jako jeden z pierwszych krajów na świecie uchwaliła nowoczesną konstytucję. Konstytucja ta była wyrazem w dążeniu Polaków do wolności i niepodległości. Była manifestacją w nieugiętej walce o prawa i godność naszego narodu. Szanowni Państwo, konstytucja ta jest też symbolem, ale też jest i narzędziem w kreowaniu i kształtowaniu naszej przyszłości. Polska jako jeden z pierwszych krajów na świecie powołała swój pierwszy rząd i instytucje państwowe. Polska jako jeden z pierwszych krajów na świecie ograniczyła władzę królewską i dała równouprawnienie wszystko, wszystkim obywatelom w naszym kraju. Szanowni Państwo, w tym szczególnym dniu nie możemy zapomnieć o osobach, które poświęciły życie. Nasze obecne, dzisiejsze sukcesy są wynikiem walki o wolność i niepodległość. Ich walki. Dzięki Konstytucji powstał fundament. Demokracja, równość i wolność. Musimy ten fundament chronić, musimy o ten fundament dbać. Musimy chronić przed kimkolwiek, ktokolwiek chciałby ten fundament naruszyć. To jest bardzo ważna sprawa. Marzy mi się kraj, marzy mi się Polska, w której każdy obywatel czuje się swobodnie i bezpiecznie. Marzę o silnej Polsce, niezależnej Polsce.